Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Tak, wiem, wreszcie się doczekaliście i ja też się doczekałam, żeby zrealizować lookbooka, którego obiecywałam już chyba nawet miesiąc temu podczas jednego z hauli. Z racji tego, że na całym świecie panuje obecnie epidemia koronawirusa, postanowiliśmy ten odcinek przenieść do domu i dołączamy się do akcji hashtag zostań w domu. Z racji tego, że te haule były realizowane jakoś miesiąc temu, a zakupy tych rzeczy w second handach były robione dwa miesiące temu, wiele z tych ubrań było jeszcze w klimacie zimowym, wiecie, welurowe sukienki, czarne sukienki, bardziej takie klimaty na chłodniejszą pogodę. Teraz w Polsce mamy piękną pogodę, na Śląsku jest bardzo słonecznie i postanowiłam przygotować taki troszeczkę łączony odcinek. Przygotowałam trochę rzeczy z hauli, tych bardziej lekkich, wiosennych, w połączeniu z moimi rzeczami, które już w mojej garderobie są od dłuższego czasu i przy okazji, przy tworzeniu tych stylizacji dla Was, porozmawiamy sobie trochę o trendach na wiosnę dwa tysiące dwudziestego, ponieważ taki odcinek także chciałam przygotować, no a fajnie będzie połączyć, e, i stworzyć taki jeden wspólny. Ale okej, przejdźmy już do rzeczy i zaczynajmy dzisiejszy odcinek. Zacznijmy od pierwszej stylizacji, którą już mam dzisiaj na sobie. Ta koszulka była właśnie z ostatniego haulu, kupiłam ją w second handzie Biga Style i postanowiłam ją wystylizować troszeczkę rockowo. Założyłam do tego czarne spodnie z wysokim stanem, ciężki pasek ze srebrną, dużą klamrą, który też kupiłam w second handzie, ale jego chyba nie pokazywałam. Kapelusz, który mam już od, o kurczę, dobrych chyba pięciu lat. Jeśli chodzi o kapelusze, to mam z tym trochę problem, ponieważ mam dość duży obwód głowy i znaleźć odpowiedni rozmiar jest ciężko, więc jeśli chodzi o takie rzeczy, to absolutnie nie zamawiam online, tylko szukam gdzieś w sieciówkach albo w second handach. Mogłabym jeszcze na to zarzucić czarną ramoneskę, żeby było jeszcze bardziej rockowo i jakieś botki z ćwiekami, ale jest dość ciepło, więc dzisiaj postanowiłam wystąpić w krótkim rękawku i tak prezentuje się pierwsza stylizacja przy użyciu produktu z ostatniego haulu. Ok, przejdźmy do drugiej stylizacji. W drugiej stylizacji pierwsze skrzypce odgrywa szeroki czerwony pasek. Czerwony kolor to jeden z gorących trendów na wiosnę dwa tysiące dwudziestego. Jeśli niekoniecznie jest to Wasz kolor, ponieważ ta czerwień taka intensywna pasuje przede wszystkim zimie, takiemu typowi, e, kolorystycznemu, to możecie się bawić tak jak właśnie ja i używać tylko dodatków. Ja postawiłam na białą oversize'ową koszulę. To jest w ogóle męska koszula, którą swoją drogą oczywiście również kupiłam w second handzie, ale ona nie była w ostatnich haulach.
Żeby nadać jej kształt i trochę nieco bardziej kobiecego fasonu, podkreśliłam bardzo dobrze moją talię szerokim właśnie czerwonym skórzanym paskiem. I w haulu opowiadałam o tym, że dawno temu w Zarze widziałam dokładnie taki sam pasek, który kosztował chyba sto złotych, a za ten dałam dwa czy cztery złote. No i do tego jeszcze, bo to nie wszystko, oczywiście zostałam w moich czarnych, dopasowanych spodniach, bo tutaj nie chciałam za bardzo wydziwiać, ale z racji tego, że będą się pojawiać jeszcze jakieś chłodniejsze dni, na górę chciałabym zarzucić płaszcz, który chyba Wam nie pokazywałam, a który udało mi się zakupić, jak byłam na targach vintage u takich bardzo fajnych dziewczyn, które otworzyły swój secondhand z naprawdę fajnymi rzeczami w Katowicach. Jak mi się uda znaleźć, to podlinkuję Wam ten secondhand na dole. No i na górę taki płaszczyk w kratę. W ogóle szukałam takiego płaszcza, a może nawet nie tyle płaszcza, tylko czegokolwiek w taką właśnie klasyczną czerwoną, e, czerwono-zielono, niebiesko-żółto-białą kratę i wreszcie mi się udało. Jest on mocno oversize'owy, jak pewnie widzicie. Ma on na szczęście pasek, którym można się także przewiązać w talii, ale ja tutaj bardziej postawię na luźny, puszczony fason. No i oczywiście nie zapominajmy o butach. Z racji tego, że mamy dość małe mieszkanko, nie jesteśmy w stanie pokazać całej sylwetki w jednym take'u, w jednym ujęciu, to po prostu będę Wam pokazywać buty, które sobie przygotowałam i które moim zdaniem fajnie by pasowały do stylizacji. I w tym wypadku będą to botki. Wiem, jest wiosna, powoli już wychodzimy z botków, z kozaków, ale jeszcze gdzieś tam w stylizacjach możemy przemycać. Nawet latem nosimy botki, także nie ma problemu. I tutaj w tej stylizacji dobrałabym czarne botki ze srebrnymi klamerkami. Często zwracam na to uwagę podczas doboru stylizacji, żeby jakiś element mój pasował. Srebrna klamra na pasku pasuje do srebrnych klamerek do butów. I tak się prezentuje moja druga stylizacja, a teraz przejdźmy do trzeciej. No i oto moja trzecia stylizacja i akurat w tym zestawie porozmawiamy sobie trochę o kolorach. Jeśli chodzi o kolor pomarańczowy, to jest to taki, taka barwa niechętnie wybierana przez większość z nas. Nie są to do końca moje kolory, ale tak jak Wam mówiłam, często można przemycać taką kolorystykę w dodatkach albo w miejscach, które nie są blisko naszej twarzy, czyli na przykład jeśli nie pasuje nam kolor pomarańczowy, nie bardzo dobrze się z nim czujemy, nosząc go na przykład na bluzce, czy gdzieś blisko twarzy, możemy, a go lubimy i nam się podoba, to wybieramy po prostu elementy garderoby na dole, czyli są to na przykład spódnice czy spodnie. I ja już dłuższy czas gdzieś tak rozglądałam się za pomarańczową spódnicą, którą będę mogła wykorzystać nie tylko jesienią, ale właśnie także i Wiosną. No i tak, wracamy z trendem, albo raczej kontynuujemy ten trend na noszenie kolorów czekoladowych, na noszenie kolorów słodkich, czyli kolory toffee, różne brązy, złamane pomarańcze i różne odcienie i takie właśnie barwy, pochodne od kolorów brązowych i właśnie takich kremowych toffee i tak dalej. No i mam na sobie bluzkę, z racji tego, że mamy tutaj też dodatkowe oświetlenie, które ładnie podkręca nam tył. Nie wiem, czy dobrze to będzie na filmie widać, ale ta bluzka jest w takim właśnie toffee kolorze. No i pomyślałam sobie, że zrobię taki fajny color blocking i połączę pomarańczową spódnicę z taką bluzką toffee. Ona już w swoim fasonie jest taliowana i ma tutaj taką delikatną baskinkę. W haulu mówiłam Wam, że myślę, że o tym, aby wymienić te guziki na jakieś drewniane, ale stwierdziłam w sumie, że te są bardzo podobne do takich drewnianych i niepotrzebnie nie będę wydawać niepotrzebnie pieniążków na zmianę tych guziczków, jak to wygląda fajnie. Rękawek trzy czwarte fajnie dodatkowo podkreśla linię talii. Jeszcze dorzuciłam do tego czarny pasek ze złotą klamrą, jeden z moich ulubionych. No i postanowiłam zawiesić coś na, na szyję, bo tutaj było dość goło. Zostawiłam kolczyki koła, mogłyby być troszeczkę delikatniejsze, ale jak szaleć, to szaleć. No i jeśli chodzi o buty, to tutaj mój hit ostatniego haulu, czyli kozaki za złotówkę. I spokojnie do spódnicy o długości midi możemy nosić takie długie kozaki, je troszeczkę pod spodem schować i zostajemy w tym color blockingu i dodajemy jeszcze do całości brąz. I tak prezentuje się moja trzecia stylizacja. Pora na czwartą. No i mamy czwartą stylizację, jak na razie najbardziej wiosenną, a to wszystko za sprawą mojej przepięknej spódnicy, którą kupiłam, uwaga, nie w second handzie, tylko w sieciówce Mohito, kilka, kilka naprawdę dobrych lat temu, ale jest przepiękna, wyjątkowa i pomyślałam, że świetnie będzie pasować do bluzki z second handu, podobnie tak jak i przed chwilą do tej e, tofi. Mm, myślałam, żeby w tej wymienić guziki na drewniane, ale ostatecznie zostawiłam takie jak są, może w przyszłości zobaczymy. Kolczyki koła zostawione, na szyi nie mam nic, ale postanowiłam do tej stylizacji dołączyć okulary fioletowe i już miałam na blogu bardzo podobną stylizację właśnie przy użyciu tej spódnicy oraz tych okularów. Zostawię Wam tutaj gdzieś zdjęcia. No i pada pytanie, jakie do tego dałabym buty. Ja zdecydowanie myślę o jakichś bardziej sportowych i mam idealny model do tej stylizacji. I są to takie trampki kremowe, z, zamiast sznurówek są wstążeczki, więc są bardzo romantyczne, bardzo dziewczęce i myślę, że będą super pasować do mojej czwartej stylizacji. A teraz kolej na piątą.
A oto moja piąta stylizacja. No i tutaj mamy sukienkę białą z falbanami maxi. Pokazywałam ją właśnie w ostatnim haulu. Z miliona ciuchów pięć złotych kosztowała. Na to narzuciłam moją vintage katanę, którą dostałam od mojej mamy kilka lat temu, tylko trochę ją przerobiłam. Ona jest w ogóle z lat osiemdziesiątych, więc super, bo nadal kontynuujemy trend na właśnie oversize'owe ubranie, oversize'owe katany rodem z lat osiemdziesiątych. Pozwoliłam sobie ją ozdobić takimi mm, kwiatuszkami, które kiedyś były naszyjnikiem, ale dłuższy czas już go nie nosiłam, więc postanowiłam wykorzystać te kwiatki i doszyć je na katanę. A z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać, dawno temu Łukasz wyhaftował napis Konstylencja. Ale spokojnie, dokładnie zobaczycie na sesji na konstylencja kropka com, ponieważ przed całą epidemią i właśnie akcją Zostań w domu udało nam się wreszcie wyskoczyć i zrobić aż trzy sesje. Teraz już na konstylencja kropka com znajdziecie świetną stylizację przy użyciu mojego mm, ptasiego płaszcza, który swoją drogą jest bardzo oryginalny, ale również bardzo uniwersalny, ponieważ pozwala na szeroki dobór kolorystyczny, ale o tym więcej na konstylencja kropka com, link oczywiście na dole w opisie. No i właśnie także zrobiliśmy zdjęcia w podobnej stylizacji, którą teraz Wam tutaj prezentuję. Do tych kwiatków dopasowałam kolczyki z AliExpress, które również pokazywałam Wam w odcinku perełek z AliExpress. Zostawię Wam linka oczywiście w karcie i na dole. One są um, co prawda mocniejszy odcień niebieskiego niż kurtka, ale fajnie to się też ładnie ze sobą łączy. I tutaj mamy też takie różowe kwiatuszki. No i jakie buty? W sesji użyłam e, botków z ćwiekami, zrobiłam bardziej przełamanie stylizacji, dołożyłam do tego kabaretki, ale dzisiaj postanowiłam zrobić bardziej wiosenną wersję i zainspirowałam się również modą z zeszłego sezonu i łączenia sukienek z obuwiem sportowym. No i w tym wypadku moja propozycja to dobranie do tego takich najek w różowym kolorze, które fajnie będą pasować do kolczyków i ogólnie do całego zestawu. I tak się prezentuje moja piąta stylizacja. Czas na szóstą. Szósta stylizacja to moja sukienka midi w grochy. Ona jest w takim kolorze skorupki jajka, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czyli takiej bardzo, bardzo, bardzo jasnej żółci, takiej pastelowej, wpadającej w beż. Do tego zawiesiłam sobie na szyję taką apaszkę, bo pomyślałam, że fajnie wiosną zamiast biżuterii nosić również jakieś elementy właśnie um, materiałowe, czyli apaszki albo jakieś, myślałam o opaskach na głowę. Mało tego używam, chciałabym wprowadzić coraz więcej, więc pomyślałam, że fajnie dzisiaj będzie tak to w ten sposób wystylizować. Ja oczywiście fanka kółek postawiłam na takie fajne z przeźroczystymi diamencikami, zamieniłam ze złotych. Złote też jak najbardziej by pasowały. Nie dawałam tutaj żadnego skórzanego paska, ponieważ tutaj jest w zestawie paseczek również w takie drobne kropeczki. No i oczywiście kapelusz, nieodłączny element wielu moich stylizacji.
A, no i nie zapominajmy oczywiście o butach. Tutaj z racji tego, że trochę przełamuję ten delikatny styl, ponieważ tą sukienkę można by było też wystylizować troszeczkę w stylu retro, z czerwonymi ustami, taki bardziej pin-up, ze szpilkami i małą torebeczką. Ja postanowiłam jednak trochę złamać ten styl i zrobić go bardziej rockowo, bardziej w stylu boho z racji na kapelusz. No i tutaj zdecydowanie ciężkie botki. I wracamy do czarnych. Czarne botki ze srebrnymi klamerkami myślę, że będą fajnym przełamaniem stylizacji, pasują do czarnych kropeczek, pasują do mojego kapelusza i tak się prezentuje kolejna stylizacja. Przejdźmy do następnej. No i ostatnia stylizacja, to nie ukrywam, że był taki malutki eksperyment. Kupując tą bluzkę, właśnie wspominałam Wam w ostatnim odcinku, że nie jest to raczej fason, który wybieram, ponieważ jest ona dość krótka, ma dość zamknięty dekolt i ja raczej takich fasonów unikam, ale bardzo spodobał mi się jej kolor, no i oczywiście przekonała niska cena. Tak samo było w przypadku tej sukienki, ponieważ już od dobrych ośmiu czy siedmiu lat absolutnie nie noszę sukienek bez ramionczek. Kiedyś uwielbiałam takie fasony, były bardzo modne i bardzo e, często je wybierałam. Z racji na moją obecną sylwetkę raczej takich fasonów unikam, ale inspiruję się często właśnie zagranicznymi i polskimi youtuberkami, które zestawiają ze sobą właśnie rzeczy, które niekoniecznie pasują do ich sylwetki razem ze sobą i się okazuje, że całościowo wygląda to nieźle. No i muszę przyznać, że zestaw mi się zdecydowanie podoba. Jak zrzucę jeszcze jakieś dwa trzy kilogramy, to myślę, że będzie leżeć to fajnie. Ale w ogóle dlaczego ubrałam się cała na zielono? Wczoraj był Dzień Świętego Patryka, no i troszeczkę mnie to zainspirowało do stworzenia tego fajnego zestawu. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o zieleń, ponieważ chciałabym o niej trochę więcej porozmawiać. Ostatnio miałam na sobie w odcinku ubraną tą sukienkę w patynowym kolorze i jest to jeden właśnie z najmodniejszych kolorów na sezon wiosna dwa tysiące dwudziesty, taka sprana, fajna zieleń. Nie będę drugi raz ją na siebie zarzucać, ponieważ już widzieliście ją w ostatnim odcinku, a jak nie, to zostawiam Wam oczywiście linka. No i jeszcze jedna sylwetka, stylizacja zielona, którą widzicie tutaj na manekinie, którą przygotowałam, żeby Wam pokazać już nie na sobie, tylko żeby było ciekawiej i różnorodniej. Jest to bardzo podobna sukienka do tej, ponieważ ma takie mm, wzory orientalne. Jest ona na cienkich ramionczkach, marszczona po bokach i postanowiłam zainspirować się modą lat dziewięćdziesiątych, która ciągle jest na topie i pod spód założyłam biały t-shirt. Stworzyło to bardzo fajną stylizację dla przełamania całości. Oczywiście e, musiałam dodać coś rockowego, gdzieś mam tą taką rockową duszę i założyłam naszyjnik, taki choker też właśnie z haulu. Um, on wygląda jak pasek do spodni i fajnie to bardzo wygląda na szyi. Dorzuciłabym do tego jeszcze na przykład kabaretki albo gołe nogi, bo już w sumie robi się coraz cieplej.
Ciężkie botki i czarną skórzaną ramoneskę. A wracając do mojej stylizacji, długo zastanawiałam się, jakie buty by tutaj do tego pasowały. No i postanowiłam, że chyba najbezpieczniejszym rozwiązaniem będzie na gołe nogi dołożyć do tego po prostu cieliste szpilki. Ja w swojej kolekcji posiadam takie szpilki, są one co prawda z ćwiekami, ale też moja złota zasada, przełamujemy styl, trochę się nim bawimy. I pomyślałam, że całościowo będzie to naprawdę fajnie wyglądać, także ta stylizacja bardziej z takim pazurem. Można byłoby też założyć do tego jakieś na przykład beżowe botki, żeby nie skracać naszej sylwetki, ponieważ przy dopasowanym fasonie sukienki raczej unikamy botków, żeby nie skróciło to naszych nóg. Najlepiej wybierać właśnie jakieś cieliste odcienie, które wydłużą naszą nóżkę, a już szpilki to w ogóle dodają kilku centymetrów. No i tak prezentuje się moja ostatnia stylizacja. Jestem bardzo ciekawa, nie mam teraz co zrobić z tymi butami, więc będę je trzymać w ręce. Jestem bardzo ciekawa, jak taka forma takiego odcinka lookbookowego Wam się podobała. Teraz ym, idąc w duchu akcji hashtag zostań w domu, wymyśliliśmy z Łukaszem kilka fajnych i ciekawych patentów na następne odcinki i postaramy się ich zorganizować trochę więcej w tygodniu. Dodatkowo założyłam konto na I G T V i chciałabym Was również zaprosić niedługo na pierwszy odcinek z serii właśnie takiej lookbookowej, troszeczkę w innej formie, ale o tym wkrótce więcej informacji. Jeśli dzisiejszy film się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górze, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i bądźcie zdrowi, zostańcie w domu. Do zobaczenia wkrótce. Hej!